Siemka, tu Thrashing Mad. Niestety muszę rozczarować tych z was, którzy czekali na kolejny odcinek Zagrajmy o Tron. Na ekranie możecie w tej chwili zaobserwować, w jakim tempie pracuje gra Crusader Kings z zainstalowanym modem A Game of Thrones. No jak widzicie, po kilkudziesięciu latach prędkość ta jest bardzo, bardzo wolna, wręcz ślimacza. Na maksymalnej prędkości jeden dzień trwa dłużej niż kilka sekund. Tak więc no możecie sobie tylko wyobrazić, jak ciężko jest w tej chwili nagrywać kolejne odcinki. Aby uzyskać materiał potrzebny na piętnastominutowy odcinek, no musiałbym siedzieć dobre dwie trzy godziny przed komputerem. Także bardzo wszystkich przepraszam. Jest to mój błąd, bo nie grałem wcześniej w tego moda i nie zdawałem sobie sprawy, jak bardzo spowolni on działanie gry. Ale nie oznacza to końca nagrywania Crusader Kings dwa. W planie mam już kolejną serię, która będzie rozgrywana w wersji vanilla. Ale nie będzie to do końca typowa rozgrywka. Zamierzam zacząć w latach osiemsetnych naszej ery, który umożliwiony jest przez D L C The Old Gods, ale nie zamierzam kończyć rozgrywki w piętnastym wieku. Niektórzy z Was zapewne wiedzą, że w ciągu dwóch tygodni ukaże się gra Europa Universalis cztery i twórcy gry z Paradoksu ogłosili niedawno, że stworzyli konwerter, który pozwoli na przeniesienie rozgrywki z Crusader Kings dwa do Europy Universalis, co umożliwia dalszą grę od roku tysiąc czterysta czterdziestego czwartego aż do roku tysiąc osiemsetnego. Tak więc kolejną serią, którą zamierzam rozpocząć, będzie mega kampania, rozciągająca się na przestrzeni niemal tysiąca lat. Także raz jeszcze przepraszam wszystkich widzów Zagrajmy o Tron i zapraszam na nową serię, która rozpoczyna się już wkrótce.